Są to zawody, można tak powiedzieć, kameralne, są to młodzi zawodnicy, e, którzy startują w e, czwórboju. Jest to pięciobój nowoczesny bez jazdy konnej. E, właśnie ze względu na ich młody wiek, na krótki staż trenowania, e, jest ta jazda konna zawsze wycofywana z konkurencji. E, na starcie, o ile się nie mylę, stanęło szesnaście zawodniczek e, z Polski, Litwy e, i bodajże Łotwy. E, Chłopaków jest trzydziestu, trzydziestu czterech. E, I również z tych samych z Polski, Litwy i Łotwy zawodnicy startują.